No i dzień dobry, witam serdecznie. Mamy kolejną partię. No, chciałbym powiedzieć, że partię o tutaj powrót na wysokie szczeble, ale niestety widzę, że tutaj przeciwnik na tyle notowany niżej, że nawet wygrana w tej pozycji, znaczy w tym przypadku tutaj by nas umiejscowiła jeden punkt, z jednym punktem brakującym o 2200, więc no niestety, ale będziemy musieli jeszcze poczekać na taką okazję. A tymczasem tutaj nam się rozwinęła obrona francuska, w sumie całkiem chyba rzadki przeciwnik, o dziwo, aż w sumie nie wiem czemu. Okej, goniec D7. Szczerze mówiąc, trochę muszę jak zwykle odświeżyć, musiałbym odświeżyć twoją teorię debiutową, gdyż chyba B4 tu się po prostu grało, bicie, bicie, wieża C8, główna linia idzie z tego co pamiętam. Wieża C8, goniec E3, skoczek E7, goniec D3. No, tak tu się ustawia, z tego co pamiętam. Więc wracamy do teorii. No A6 ruch, szczerze mówiąc, kompletnie nie dla mnie niezrozumiały. No może skoczek G2 w takim razie. My się rozwijamy, chcemy zagrać koń B3. No okej, on chce zagrać goniec na B5, wymienić swojego słabego gońca i po prostu może nawet uniemożliwić mi zroszowanie, bądź odbicie skoczkiem i jakieś zrobić potencjalne wjazdy na polu C3 skoczkiem. No dobra, no okej, jest to jakiś plan dla przeciwnika na pewno. No i teraz pytanie brzmi, czy możemy temu jakoś przeciwdziałać. No mogę zagrać koń B3, czy boję się gońca A4? No cóż, no nie byłoby to miłe na pewno, bo wieża C3 może też dosyć szybko wjechać, może faktycznie koń, no ale co, koń C3 bym zagrał, no to grożą bicie takie i tutaj. Może należało grać goniec D3, żeby już móc zroszować. Jak zagram teraz goniec D3, no to na pewno nastąpi goniec B5. No i co? No wrócić się nie mogę za bardzo, wrócić nie ma to sensu. Ewentualnie goniec C2, żeby zagrać A4. No jest powiedzmy to do rozważenia jeszcze, tak? Goniec D3, goniec B5, goniec C2, tak? On tam sobie coś gra i A4. Okej, no. Nie wiem, może nie jest to takie głupie, na jakie wygląda. No zobaczymy w sumie. No i dobra, i goniec. Spróbujmy wykonać ten manewr. Nie mówię, że mi się podoba jakoś bardzo, bo A4 to ma ten minus, że na pionek na B4 się staje bardzo, bardzo słaby. No ale z drugiej strony skoczek na... Dobra, teraz na C6 pójdzie. No nie pójdzie, bo właśnie goniec zostanie uwięziony, więc może tutaj jakimś psim swędem uda się wyjść z tego debiutu tutaj w stanie nienaruszonym. No chociaż nie jest to powiedziane, bo ta pozycja już mi się, szczerze mówiąc, nie podoba. No okej, poszedł skoczek K7, czyli na chwilę przynajmniej problem naszego pionka słabego na polu B4. Można powiedzieć, że nie jest, że zniknął po prostu ten problem. A4, no pewnie pójdzie goniec C4, się spodziewam raczej tego takiego posunięcia. No dobra, zagramy A4, skoro taki był cel. My na pewno chcemy jak najszybciej zroszować, schować naszego króla w bezpieczne miejsce. No i czy chcemy teraz to bić, tak? No w sumie jeżeli zbijemy, to on może, myślę, nawet rozważyć to bicie pionkiem, no bo wtedy pojawią się bardzo przyjemne pola D5, chociaż może nie, bo bicie tutaj, bicie pionkiem i ja sam gram D5. No kosztem tego, że on weźmie na B4, ale tu mogę zagrać wieżą B1, on sobie odchodzi. Mogę zagrać D6 i potem bije na B7 i myślę, że to nie byłoby dla niego zbyt przyjemne. No a jeśli tutaj pójdzie i pójdzie wieżą, no to może mogę, właśnie pytanie, czy mogę rozważyć taki ruch jak B5, tak? B5, AB, wtedy może A5, no dobra, na pewno zbijmy, na pewno zacznijmy od bicia po prostu. Ok, w ogóle jest jeszcze z szachem bicie na B4, to też trzeba to zaznaczyć, ale tutaj czarny nie zbił tego z szachem. No i teraz są dwie opcje, albo goniec D2 i bronimy tego pionka, no tylko skoczek też następuje pewnie i atak tu, atak tu, więc nie jest to, myślę, zbyt dobry wybór. No a fajnie wygląda, myślę, całkiem B5. No B5, tu i gramy A5. On odchodzi, gramy sobie coś tam, dobra, zagramy B5. Myślę, że taka ofiara pionka może być jeszcze akceptowalna, powiedzmy. No myślę, że chyba tak. Nawet jak się wróci, no to zagramy sobie goniec B3, nie ma dramatu, po prostu tu wieżę stąd przegonimy. Jak wjedzie na C3, mamy opcję przegonienia przez gońca D2. Zroszujemy sobie i będzie to jakoś stało. No a trzeba zauważyć, że czarny na pewno jest tutaj delikatnie stoi no z rozwojem trochę gorzej niż my, no ale na pewno ma trochę aktywniejsze figury w tym momencie, chociaż ten skoczek, mówię, na A7 zbyt szczęśliwie na razie nie wygląda. Na pewno to jest jedna rzecz, no tak, no skoczek na F5 będzie chciał wyjść, to jest też to, że to trzeba bardzo uważać. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy mogę temu przeciwdziałać, no raczej nie chcę grać jakichś głupich ruchów typu G4, ponieważ to mnie tylko osłabia. No więc skoczek tutaj prawdopodobnie i tak, i tak nastąpi. No co, bo co mam tak naprawdę zagrać, jeżeli chciałbym tego uniknąć? No nie mogę nic takiego zagrać, tak? Mogę zroszować, nastąpi skoczek i ewentualnie zastanowić się nad G4, kiedy już goniec wyjdzie na pole na przykład E7, tak? I myślę, że chyba tak zrobię. Skoczek F5, myślę, że to jest ruch, który tutaj nie wymaga żadnego namysłu. No i co? I myślę, że możemy tutaj zagrać gońcem na pole D2, żeby sobie tą parę gońców zachować. Przeciwdziałać ruchowi goniec B4, który by chciał na pewno wjechać na C3 też. I po prostu przygotować się może właśnie nawet po ruchu G4, bicie, bicie, bić. Właśnie, to jest też ciekawe, że G4, jeżeli pójdzie tu, to tu, tu i możemy rozwalić G5 i uwięzić tutaj jego gońca, może jakoś spróbować chociaż, nie? No myślę, że jest to realne. Czy on by chciał zagrać skoczek H6? No myślę, że mógłby, chociaż bardzo by go to bolało, ponieważ po skoczek H6 no ten skoczek będzie stał, delikatnie mówiąc, źle, pasywnie i ciężko będzie mógł go wprowadzić do gry. Takim standardowym manewrem w tych pozycjach właśnie jest zagranie skoczek H4.
I wymiana sobie tychże właśnie gońców. No tylko właśnie, że myślę, że czarny może mieć delikatny problem. Zagramy sobie teraz właśnie ruch G5 i następnie będziemy chcieli zagrać hetmanem na pole H5 bądź G4 i po prostu tego gońca sobie tutaj zabrać. I no, szczerze mówiąc, do końca nie widzę chyba, jak czarny w tym momencie przynajmniej może temu zapobiec, może mnie jeszcze zaskoczy, ale no szczerze mówiąc, no ja nie widzę chyba tego patentu. Może gdyby już był wcześniej zroszowany, to byłyby tutaj jakieś większe nadzieje. No ale po H6 na przykład właśnie gramy tutaj hetmanem na H5, no i on nie bardzo może to zbić. Gdyby był zroszowany, to mógłby to zbić, to ja po prostu biję sobie gońcem, on bije, ja biję, no i tak naprawdę nic bym nie osiągnął. A w takiej pozycji po H6 hetman H5 on nie może zbić, no bo po prostu grozi wieży, bicie wieży. Okej, poszło H5, całkiem oryginalne posunięcie. Ja to oczywiście mogę zbić na H6. Czy on to może odbić? No dobra, właśnie pytanie, co chcemy zrobić. Całkiem ciekawe, muszę przyznać. Gdyż jeżeli ja teraz zagram jakiś taki ruch, no dobra, ale w ogóle mogę rozwalić zagranie H... Aha. No właśnie, i pytanie, czy chcemy grać na zdobycie tego gońca, czy chcemy po prostu wymienić sobie tutaj pionka na H. On pewnie odbije na H, albo tam sobie wróci gońcem, raczej odbije pewnie. I po prostu granie na jakąś aktywność na skrzydle królewskim. Korzystając z tego, że pozycja się troszkę otworzy, nasze figury są dużo mocniej, aktywnie ustawione. Patrzymy na tego skoczka, który nie ma łatwego na razie powrotu do gry. Bicie, czy chcemy grać na przykład F4 i jakaś wieża F3 i wieża H3. Czy to jest w ogóle do wykonania? Zobaczmy. F4, czy może grać F6? F6 po F4, tak? F4, F6. No bicie, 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 F4 tu, bicie, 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 bicie. Ja mogę zagrać F5 może, no ale pozycja się bardzo, bardzo mocno otwiera, czyli F4. No tylko, że po F6 nie muszę tego bić naprawdę, bo jak on zbije, zbije, no to tutaj po prostu wszystko zostaje na swoim miejscu. F4, F6, wieża F3. Dobra, zagrajmy może F4, po prostu pójdźmy w tą stronę. Myślę, czarny też nie ma jakichś prostych dróg, żeby wzmocnić presję na naszego pionka na D4 na przykład, jak hetman B6 nie istnieje w tym momencie. Skoczek C6 też jest raczej ciężki w chwili obecnej do osiągnięcia, bo nie bardzo co czarny ma zrobić z tą wieżą na C6. Mógłby postawić to prawda na C4 i próbować oddać po prostu jakość. Ale wtedy myślę, że nawet gdyby do tego doszło, to zagrałbym goniec E3 i tak poszedł w plan wieża F3, wieża H3. Myślę, że w tą stronę właśnie by się tutaj kierowały moje ruchy. No i nastąpiło F6. Oczywiście ruch, który tutaj czarny musi wykonać, żeby próbować się jeszcze jakoś ratować. Ja nie muszę tutaj żadnej akcji podejmować na tych pionkach, jak wspominałem, tylko teraz pytanie, czy chcę tego gońca łapać wieżą, czy chcę łapać go hetmanem i co powinno być lepszą opcją, tak?
Hetman F3, bicie, bicie, grozimy ewentualnym wjazdem po linii F, powiedzmy. Hetman F3 też już nie ma wieży C3, hetman F3. Po hetmanie na H3 zawsze grozi, powiedzmy, jeszcze jakiś tam hetman E6, jeżeli czarny my tutaj jakoś odszedł tą wieżą z szóstej linii. Hetman F3, bicie, bicie, hetman E7 na przykład. I co wtedy, prawda? I grozi bicie. No dobra, właśnie, zobaczmy co wtedy. Hetman F3, bicie, bicie, hetman E7. I się okazuje, że mój pionek na G5 troszkę wisi, prawda? I nie mam go jak za bardzo obronić. No okej, faktycznie. Bicie, bicie. Może w taki sposób zacznijmy najpierw. Bicie, bicie, a coś mi da? Bicie, bicie, nie. Bicie, bicie. Hetman F3, bicie, bicie, hetman E7. No i to w ogóle nie zmienia mojego położenia. A wieża F3, bicie, bicie, hetman E7, czy to coś zmienia? No, szczerze mówiąc, też nie do końca tak naprawdę. Pomyślmy. A jak zbiję, zbiję. No właśnie, nie do końca. Kurczę, no blade. No nie wiem, co tu mogę pograć, żeby tego gońca faktycznie tutaj przywięzić troszkę, no. Jakimś spróbuję zagrać na przykład w hetman B1, żeby zagrać tu. No ale to on się po prostu chowa, znaczy zasłania hetmanem na F7 i się wszystko zgadza, tak? Bicie, bicie. G6 może jakieś śmieszne. Jeszcze F5 wygląda ciekawie. Bicie, bicie, F5 na przykład, nie? Bicie, bicie, F5. Ciekawe całkiem, myślę. Poświęcenie kolejnego pionka kosztem rozwalenia centrum. Bicie, bicie F5 czy bicie, bicie... Dobra, zbijmy na F6. Podoba mi się ta idea. Może nie jest prawidłowa, nie wiem. Ale wygląda bardzo ciekawie w sumie. I zagrajmy F5. Jakby no my chcemy wykorzystać fakt, że czarny król jest w centrum. Nasze figury są troszkę lepiej ustawione. Nasz król jest pomimo pozycji, myślę, bezpieczniejszy niż, bezpiecznie ustawiony niż król czarnego. I właśnie ten prosty fakt chcemy wykorzystać. No nawet jeżeli tu się coś podzieje na linii G, no to my schowamy króla na polu H1 i raczej nie powinno nam tu grozić zbyt wiele. No a w drugą stronę trzeba zauważyć, że linia E się może otworzyć, że pionek na H5 jest bardzo słaby, że nasz goniec z D2 może sobie wjechać na B4 i tutaj postraszyć przeciwnika. Nasz goniec na D3 może się ożywić w momencie, kiedy na B3, jeżeli pionek właśnie tutaj padnie. No i okej, poszło bicie. Czy chcemy to zbić? Bicie, bicie, F6, czy bijemy tu? Pomyślmy. Bicie, bicie, E6. Tu E6 możemy teraz zagrać, jak on zbije, weźmiemy. Chyba wolimy, żeby nasz hetman został po jasnych polach, żeby patrzył na pionka na H5 raczej. No weźmy sobie to na E6 teraz, czemu w sumie by nie? Jak on weźmiemy, to właśnie bijemy sobie wieżą na D5, znaczy gońcem na D5.
Chyba. No raczej tak. Szachów jakiś nie ma. I myślę, że pozycja jest stosunkowo ciekawa, otwarta, bardzo tutaj dynamiczna. No i tutaj się właśnie otwierają pytania, jak możemy dalej postępować. No raczej nie chcemy pozwolić, znaczy możemy chyba zagrać po prostu sobie szóstą linię, żeby przeciwdziałać jakimś ruchom typu hetman D7. No i co? I pewnie może zagrać hetman D7. Ok, w ogóle poszedł skoczek na pole C6, też ciekawe. A co po mojej wieży na C1? Bicie, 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 bicie. No i tutaj się robi dosyć ciekawe. Zobaczmy, co czarny na ten tutaj fakt wymyśli. Myślę, że mógłbym nawet rozważyć bicie tego na A5, no bo mój białopolowy goniec myślę, że całkiem by mi się mógł jeszcze przydać w tej grze. I czy ja bym chciał go wymienić tak naprawdę tego skoczka na C6? No nie wiem, szczerze mówiąc. Właśnie i następuje bicie. No gdyż jest on po prostu bardziej aktywną figurą od figur czarnego. Jak zajdę wieżą, to grozi w ogóle wieża E1 z szachem, też musimy tu uważać. No ale może warto rozważyć, aha, w ogóle jak zajdę, to grozi tutaj, tak? No niby, no dobra, faktycznie. Czy mogę jakoś przypilnować tego pola i zejść hetmanem? No nie mogę zrobić tego jednocześnie, okej. Tak nie można, tak nie można. A jakieś tu szachy to nic nie daje. Tu, żeby zagrać tu, on zagra tu. My tu, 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 tu. Zagrajmy może tu w takim razie. Na gońca na pole F7 będziemy grać. No nie może odejść za bardzo, bo... Aha, no może teoretycznie, tak, bo zawsze grozi wieża na E1. No tak. Została minuta. Myślę, że żeby to wygrać będzie bardzo ciężko właśnie z tego powodu, że nawet jeżeli tutaj się okaże, że nasz atak jak się powiedzie, no to czasowo będziemy wyglądać bardzo, bardzo słabo. Hetman C7, żeby bronić, ok, nie ma hetmana C7, więc gramy zgodnie z naszym planem, czyli po prostu dajemy szacha. No jak weźmie, to weźmiemy i myślę, że nie ma dramatu jakiegoś szczególnego. D5 może teraz możemy zagrać, żeby ruszyć tutaj jego skoczka w jakąś stronę. No i wtedy zagramy wieża D6, taki był plan, jak on się skitra, to będzie szach na F6 i tutaj powoli mogą wchodzić motywy matowe, z tego względu właśnie, że będzie odcięta linia F, linia C, przepraszam, będzie odcięty pole E8, no i będziemy starać się organizować kontrę właśnie gdzieś po tych liniach, dając po prostu mu szachy. No wieża na H8 nie gra i nie ma na razie tutaj zbyt dużej perspektywy, żeby się tej gry włączyła.
Ten skoczek nawet nie ma za bardzo gdzie odejść, szczerze mówiąc. Czy on ma jakąś kontrę? No może dawać mi szachy tak naprawdę, może dać mi szachy na D4. Ja się schowam tu. Ok, poszło to poszło, czyli możemy spokojnie dać szacha na polu D6. No on musi się zasłonić tak naprawdę teraz na D7 i myślę, że to jest po grze, ponieważ my dajemy szacha na F6. I to w ogóle wtedy jest już szach i mat. No tak, myślę, że skoczek D4 no oczywiście przegrywa, no ale jestem ciekawy, co następowało po hetmanie na D4 i czy miałem tu okazję jeszcze się jakoś wybronić, czy też po prostu wieczny szach był. No ciekawa partia w sumie całkiem, dosyć mocno dynamiczna. Zobaczmy bardzo szybko właśnie tą tutaj parę momentów podsumowujących. No tutaj główna linia nie ma czego tutaj myślę dodawać. Dosyć oryginalny wariant z tym A6, z którym się chyba wcześniej nie spotkałem, więc nie do końca byłem pewny, jak zareagować. Chociaż myślę tak, no mój plan z gońcem E2 już nie był taki dobry. Pewnie bicie było lepsze, chociaż też nie do końca. Hetman E2, no właśnie, co? Skoczek B3 pewnie po prostu, co? Nie boimy się, gramy tu, tu. Jeśli on zagra skoczek tu, to możemy wjechać sobie na C5 i jest przyjemnie, łatwo. A jeśli hetman B, to myślę, że można to zbić pewnie i też wjechać na C5 i się nic nie dzieje. No czyli trzeba było grać po prostu trochę pewniej i nie kombinować z jakimiś dziwnymi manewrami typu właśnie goniec C2. No ale tak też postanowiłem i czasami może to być właśnie plusem, bo przeciwnik może się wręcz nie spodziewać tak dziwnego planu. Czy to było plusem w tym momencie? Nie wiem. No skoczek K7 raczej nie jest dobry właśnie z tego względu, że mogę zagrać to posunięcie A4. Po C4 bijemy, bijemy i tu już właśnie można zobaczyć, że stoimy delikatnie lepiej. Bicie, bicie następuje i A5. Ok, A5 był błędem, należało to pewnie bić. Ok, no pewnie, że należało bić. Nie może bić hetmanem oczywiście, bo skoczek wisi. I skoczkiem też za bardzo nie może bić, bo wjeżdża wieża na A8, no i co? I no, może się to zasłonić wieżą bądź skoczkiem, no ale tutaj to już wygląda dosyć, dosyć też niebezpiecznie dla czarnego. My sobie roszujemy, on tam się jakoś wyprowadza, możemy zagrać goniec D3 pewnie, on się musi wrócić, jakiś hetman B3, no i tutaj tego wszystkiego już pobronić jak nie ma czarny, prawda? No okej, faktycznie mogłem tutaj lepiej to trochę przemyśleć. No nastąpiło A5, pozycja jest już wyrównana, chociaż była przewaga, ale po A5 wchodzimy do równej pozycji, tak sobie wymyśliłem, że te pionki będą wyglądać brzydko. No i będę grał po prostu na aktywność. No goniec D2 był ruchem w porządku, widzę, nie musiałem tutaj tego gońca oddawać i też tak właśnie się na to nie zdecydowałem. Nastąpił goniec C7, G4 było też w porządku, no i skoczek H4 był ruchem właśnie tutaj pozwalającym, którego jestem pewny, że nie wykorzystałem. Trzeba było grać skoczek H6, pewnie H3, jakaś roszada i grać na F6, podważenie tego mojego pionka i próbę jakiejś kontrgry, no ale tutaj czarny musiałby się chwilę namęczyć, żeby tego skoczka jakoś do gry włączyć. Nastąpił właśnie skoczek H4, no co bicie, bicie i oczywiście następuje G5, no i H5.
F4 można było jak najbardziej grać. Zobaczmy, czy można było. No oczywiście można było grać, chociaż okazuje się, że nie było to aż takie dobre. No bo co? Bicie z wieżą? Nie. Powrót w ogóle? Pewnie powrót. Nie, o co chodzi? Może G5 albo G6? G6 może. No G6 w sumie byłoby tutaj dobre. Ale myślę, że on by to zbił. A jakby zbił, to wchodzi właśnie jakieś H5. No się pewnie wraca. Król G1, wieża G i coś byśmy mogli pokombinować, no ale nie jest to jakaś taka turbo prosta pozycja. Czyli podjąłem decyzję dobrą, że należało grać po prostu F4, tak? No silnik pokazuje, że tak, że można było tego gońca jakoś tutaj złapać. No oczywiście nie wybijając tego na F6, no ale co, wieża F3, tak? Czyli to był plan dobry, no akceptowalny widzę, ale no co, bicie, bicie na przykład to nie było dobre, no i hetman A7. I powiedzcie mi, drodzy Państwo, jak mam tego pionka obronić w tej chwili? Jednocześnie atakując, znaczy może nie jednocześnie, ale po prostu, no jak mam to obronić? Przecież G6 to mogę zagrać, znaczy mogę zagrać G6 i zagrozić wieżą na F7, no ale nie o to tu chodzi, tak? Hetman B1. I teraz on bije, no i z szachem zdobywamy po prostu gońca, tak? No dobra, on tego nie musi bić na przykład i gra sobie, no nie wiem. Znaczy no ciężko mu sobie coś znaleźć, żeby się obronić przed tym szachem. To jest też prawda, dosyć brutalna dla niego, że nie ma za bardzo co zagrać, żebym tu nie wjechał. No powiedzmy, że zagra tu, no ale to i tak wjeżdżam hetman G6. I teraz w ogóle grozi wieża na przykład F7. No i zdobywałem, no tak, no i tutaj przeciwnik byłby rozjechany tak naprawdę, okej. No dobra, czyli wieża F3, tak? Czy w ogóle na przykład, nie wiem, hetman F3 może należało grać? Hetman F3 było w ogóle najsilniejsze. Bicie, bicie, no oczywiście, znaczy nie grozimy niczym bezpośrednim, no ale załóżmy, że właśnie ten hetman E7 nieszczęsny wlatuje, którego się w sumie obawiałem, że trochę mi zepsuje moje plany, szyki. No dobra, to nawet hetman F4 można było grać, nie? Jest obrona pionka, atakujemy gońca i co? Wieża jakaś tu, no to bicie, bicie, bicie i jest po zabawie. No faktycznie tak należało grać. Nastąpiło E F6, tutaj taka dosyć, no okej, widzę, że F5 też było ciekawe, że silnik ocenia, że jest to jak najbardziej w porządku plan. Bicie na G5, bicie na G5 już nie było takie dobre, pewnie bicie na E6 było lepsze, żeby właśnie otworzyć. No jak on zbije, to ja zbiję. No tak, no ale w sumie pozycja się ustawiła podobna, bicie na E6, bicie na E6, bicie na D5, wieża F6, no i skoczek C6 był już błędem. Czemu był błędem? Bo należało bić, bić i pewnie grać A6, co? I po prostu sobie tuptać do pola przemiany i nie bardzo jak czarny ma temu zapobiec. Może zablokować oczywiście do pole ruchem typu hetman A7, no ale ten hetman wtedy jest już trochę przyspawany do pola A7 i nie bardzo jak ma się ruszyć, wtedy my bijemy tu, bądź też nie bijemy tu. Aha, pewnie w ogóle tutaj grozi. No to możemy zagrać król H1, możemy sobie tą wieżę potem gdzieś tam hetmanem uaktywnić hetmana, a ta wieża będzie stała sobie szczęśliwie na polu A1.
I tylko czekała, aż hetman wejdzie, żeby pchnąć pionka jeszcze i jeszcze dalej. No po wieży C1 nastąpiło bicie na A5, pozycja jest coraz lepsza, hetman F1, hetman D2, no i to był niedobry plan, ale no ja minutę na zegarze, trzeba pewnie było bić na C6 też, nie? Okej. No to co trzeba było zagrać? Wieża E6? No nie, bo bicie tu właśnie, nie? Może wieża D1 najpierw. Ciekawe, ciekawe. Nie powiem, że nie. Król H1? Śmieszny, cichy ruch. Król H1, no. I co? I bicie i teraz na przykład tu, nie? Nie. Bicie? Też nie. Bicie to nie. Nie, no przecież wisi goniec. Muszę coś z nim zrobić. Goniec E6 może. Też nie. No śmiesznie. Śmiesznie powiem wam. No ale poszedł goniec F7, król E8, D5. No tu myślałem, że nie no, tu był remis, bo mógł dawać szachy po prostu, nie? Szach, jak się zasłania, to przegrywam tak naprawdę, bijemy tu. No i powinien być właśnie szach tak naprawdę. Nie wiem, czemuś przeciwnik to nie decydował, może tego nie widział, może był w takim mindsetie właśnie obronnym i nie widział, że po prostu może mnie zaszachować i te szachy dawać. No ale tak po skoczku do 4 to już właśnie jest prosty mat na F6 i tak się ta partia skończyła. No dobra, w takim razie dzięki za dzisiaj i następna partia będzie partią o honor, o godność, o ponowne wskoczenie na ranking 2200. Dzięki za dzisiaj i do następnego.